Hej, siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam złą nowinę co do serii Hardcora z Neymarem. Nie zapisał mi się save i po prostu zrobimy nowego save'a i po prostu z Game Moda dam sobie itemy. Tak, itemy te, co miałem. Po prostu i to będzie znowu hardcore, jak widzicie, nic tu nie będzie, wszystko dobrze. Zgamemodzimy sobie po prostu wszystkie te rzeczy. No jakoś trzeba sobie radzić, więc sorry i teraz postaram się, zrobię wersje zapasowe save'u i ten teges, sorry na chwilę, ja już zaraz wracam. Dobra, więc będziemy z Game Moda brali te itemy, które mieliśmy. Więc tutaj wygenerowała nam się taka mapa, więc jest trochę lipnie, więc było lepiej. Więc dobra, mamy Game Moda. Teraz biorę mniejszy ekranik. Tak. I włączam gogla. I sprawdzam, jakie itemy mieliśmy. Na pewno pamiętam, że mieliśmy jednego diaksa. Jeden diaks. 22 żelaza. 22 żelaza po przetopieniu jakby było. Tu już nie wnikajmy. Więc ja zaraz wam, zaraz wrócę, jak przesegreguję wszystkie itemy. Dobra, jestem po tym segregowaniu itemów, tak? Mamy te itemki, co mieliśmy przed dednięciem. A więc jeszcze raz was za to przepraszam, mieliśmy tam super jaskinię i w ogóle. Więc no zepsuło się trochę. Możecie sprawdzić, czy na pewno te itemy były, a więc sprawdzicie sobie, jak to się nazywa. Sprawdzicie sobie, no na odcinku poprzednio, więc nie chciałem zaczynać od nowa, żeby już nie było, no tak zacząłem i od razu dedłem, więc dedłem po prostu, bo rzuciło się na mnie mnóstwo mobów tam, gdzie weszłem, bo znalazłem spawner na odcinku, ale no lipeczka trochę, a więc teraz nie będziemy się tak bardzo rzucać do mobów.
A więc jeśli będą jakieś dźwięki w tle, no to wiecie, jak zwykle was przepraszam, siostry. Ale wiecie. Dobra, tutaj szybko jeszcze crafting zrobię. Tam i tak nie wziąłem chyba kilku, bo nie wziąłem, jak to się nazywa, kamienia i w ogóle, więc zaczniemy tak jakby od początku trochę. Tylko z małymi ulgami takimi jak jeden diaksik, 6 żelaza, znaczy 6 złota, 22 żelaza. I tak, na początek. No, dobra, mamy tego kobla. Więc zrobimy sobie piecyk, bo już tu mieć. O, i nie mamy jedzenia, też tego nie dałem, żeby to było, że musimy sami zdobyć to jedzenie. Żeby to nie było tak ten, a więc świnka sobie zdeda. Ustawię taki sobie checkpoincik. Jeden. Uznajmy, że to będzie jeden. Tutaj, żeby tu wrócić zaraz. O, więc naprawdę nie chciałem zdedać, ale wiecie, no na hardkorze tutaj nie jest tak łatwo, bo od razu save mi się skasował. Więc nie wiem, chyba zrobię wersję jakieś zapasowe sobie tego save'a. Jakoś tam wyślę. O, tu kolejny cave. Zaraz znowu będzie... Tutaj zaraz będzie kolejny węgiel. <clears throat> Ale ja go szybko pokopię sobie. Więc zaraz będzie noc, przydałyby się te, to by się poszło spać. Dobra, mamy trochę węgla. I też kolejna kopalnia. Ale ja nie wchodzę do kopalni, żeby to się nie skończyło tak jak wczoraj. Znaczy, no w sumie dzisiaj. Ale wczoraj też było w sumie dużo mobków. O, tu creeper idzie, on to nas ściągnie na hita. Więc wracam do bazy. Ej, dynie są. Może z nich zrobię świeczki, że tu nie przyszli do nas mobki. Więc zaraz ten game moda już nie będę włączał. Więc wiecie, teraz tylko to była wyjątkowa sytuacja, żeby wam powiedzieć, żeby wam pokazać, że wszystko jest dobrze, no trochę dobrze. Ale tu znaleźliśmy kolejną kopalnię. Nagrywam. Stworzyłem przy was mapkę Endzia, nawet nie będę ruszał, bo zaraz znowu zdedamy. Więc ja tu zrobię sobie pochod... Aj, to naprawdę nie jest fajne. Naprawdę. Się rzucają.
Rzucają na nas mobki. Więc jest tak, jakbyśmy grali wtedy, tylko że z inną trochę mapką. Tak, no i z innym mięsem. Już tu widziałem, o jest. Dobra. Żeby było trochę bezpieczniej, to ja tutaj wrócę. Wrócę tu trochę. Dobra. Tak, no sorry za te siostry, ale wiecie, no. Nie jest spoko trochę. Się boję, że zaraz się na mnie rzucą. Okej. Tu poustawiam. Jedną. Tu drugą. Zaczyna mi kratkować trochę. Tu nie mogę. Ja wiem czemu, ale to jak mi idą FPS-y w górę, to zaczyna mnie lagować, a jak wchodzą w dół, to przestaje lagować, więc nie wiem, co jest. Kratkuje strasznie. Przepalę mięso i musimy poczekać trochę na dzień. Też trochę niezły początek, więc nie jest tak najgorzej. Zrobię sobie szybko chestplate'a i ironowe spodnie. A jeszcze mieczyk. A najpierw patyki. Żebyście wy wiedzieli, jak mi te FPS-y spadają na tym wrapsie. Czas zakupić Axiona. Naprawdę. Okej. I kill off. Dobra. Zjem szybko stejki. Dobra. Dobra, dobra, dobra. Wiem, mówię dużo dobra, ale to jest takie z przyzwyczajenia. Modyfikacji nie zmieniałem, nie odinstalowywałem w ogóle. Więc to teraz jak ten, to mogę zrobić patyki i dopóki nas tu nic nie zabija, to pokopać trochę drewna. Tutaj sobie pokopię, będzie na później.
Myślę nad timelapsem tego, ale dobra, tam już bez timelapsa. Jeszcze jabłuszka będą. To będzie fajnie też. Potem złoto się znajdzie, koksy się zrobi. Znaczy, no nie koksy, będziemy zwykłe jabłuszka robić, bo koksy na mopki to nie tam. Nie to samo. A tutaj postaramy się, żeby nie dednąć. I kiedyś może jak się uda, to pójdziemy do endu i skończymy serię, więc widać, spodobała wam się bardzo ta seria, bo pod ostatnim filmem było 7 lajków, 0, 0 hejtów, więc to jest dla mnie super wiadomość. I to mnie mam satysfakcję do dalszego nagrywania tej serii, bo jak wam się bardzo podoba, no to ja z niej nagrywam. Dla mnie to nie jest żaden problem usiąść chwilę przy komputerze i zacząć tą grę nagrywać. Zapomniałem dać do opisu filmu link do kanału Krycha, więc ja podam. Zaraz po tym, od razu po tym odcinku wezmę wam, dam link do jego kanału w tamtym odcinku. No. Ale tutaj zaczyna znowu mnie lagować strasznie, nie wiem czemu. Jezu. Nie, ten Fraps to jest trochę naprawdę lipny program. Wam powiem, zobaczcie, jak mnie ścina. Znaczy, wy możecie tego na filmiku nie widzieć, ale mnie strasznie ścina. Ścina mnie tragicznie. Tu trzeba uważać. Aha. Dobra. Kiedyś pamiętam, jak zaczynałem z Minecraftem, to właśnie tak brałem sobie i te achievementy chciałem wszystkie zdobyć. Tylko na tym mi zależało, bo kiedyś to zaczynałem, bo w ogóle Minecrafta polecili mi koledzy i ja w ogóle nawet nie umiałem w to grać, tylko oglądałem serię ludzi i tak mówię, ale fajnie, grają w Minecrafta. A to pewnie fajna gierka, może ja sobie ją kiedyś zainstaluję, nie wiem, zobaczę. Więc ja zaraz muszę na chwilę znowu zrobić krótką ścinkę i zobaczymy się zaraz. Więc nara na chwilę. Narka. Dobra, jestem już po tej ścince krótkiej, ale musiałem coś zrobić. Więc wracamy do gry. Kolejne dwa jabłuszka. Super. No.
O Jezu, ale mnie kratkuje! Się zaraz zepsuje, dajcie dzień. Czy w sumie do kopalni można iść i tak w nocy, bo i tak tam będą moby. Więc chyba zaraz się wybiorę. Tylko chciałbym jakieś owce, bo wiecie, zrobiłoby się łóżko. Zrobiłoby się łóżko i poszłoby się spać w kimę, tak? Tutaj znowu nam dzień pięknie powstaje. O, tu macie wschód słońca. O. No. Ale ładna pogoda jest na dworze, więc warto wyjść na podwórko. Czy tam na boisko. Na podwórko, jak dziecko. Nie, ja to na boisko zaraz idę. Sobie z ziomkami moimi. O, węgiel, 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 węgiel. I muszę wziąć węgla trochę. Raz, dwa, trzy. Dobra. Ajcie, mamy dwa chesty, więc sobie tu postawię. I wsadzę itemy. Wsadzę je sobie tu. Czy tak, to biorę, to zostawiam, to zostawiam. To mogę w sumie wziąć, to mogę zostawić. Dobra, to mi się na razie tylko przyda stąd. No i może jeszcze ten mieczyk, jeśli bym nie miał. Dobra, idziemy w jaskinię. Tylko żeby to nie było jakaś kupa. No, fajnie. Naprawdę fajnie. Kupa. Więc to ja zabieram te pochodnie, bo szkoda mi. Szkoda mi pochodni. Dobra. Więc jeśli szkoda mi pochodni, to więc szkoda mi w ogóle wchodzić do tego cave'a. Więc ja tutaj zostałem tą bazę i idziemy szukać jakiegoś cave'a. Gdzieś tutaj jakiegoś widziałem, tylko nie pamiętam, w którym to było miejsce, ale to przed chwilą to przechodziłem gdzieś. Tutaj tylko węgiel. Tylko węgiel. Świneczka. No właśnie, też można iść poszukać trochę owiec. Creeper to nara. Na razie z creeperami nie zadzieramy. I szkielet. A jeśli oni mnie zabili.
O, jest chyba jakiś cave. Żeby zwykły zombiak zabrał mi dwa serca, to jest niemożliwe. O Jezu, niemożliwe, staje się możliwe, no. Oświetlę tu na początek, żeby tu nas nic nie ubiło. O, tu widzę ładny cave. Zombiak w kolczastej zbroi. Nie będę sobie kilofa marnował, żeby żelazo wydobyć. Więc tu kopię. Kamienny. Już będzie chyba nawet na hełmik, dobrze. Na hełmik go trzeba mieć całego seta, bo tutaj nie wyrobimy sobie. Tak łatwo nie będzie. Się boję tu trochę zejść. No chodź, pajączku. Nie umiesz. Muszę pokopać, zrobię schody. Ten zombiak. Co ja robię? Dobra, tutaj szybko to, to, to. Trzeba zrobić schody na dół. O, tu, tu. Fuck, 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 fuck. No chodźcie, chodźcie tu. Już mogę was chyba bić. Nie, nie mogę. Zombiaka też nie mogę. No. Naprawdę super, że wam się ta seria spodobała, bo dla mnie to też jest super seria taka. Mogę sobie pogadać, jakieś tam możecie mi pytania zadawać, ja tam będę na nie odpowiadał. No spierdzielaj mi stąd. Dobra, ja go tu tak sklepiemy. Dobra. Creeper idzie. No chyba lawa jest. Tak, chyba lawa. Tu robię schodki. Dobra. Idziemy dalej. Coraz głębiej. No było fajnie, jakbyśmy znaleźli jeszcze jakieś diamenty. Tam mówiłem, że lawę widzę. Lapis lazuli. O Jezu. Endermana nie tykam. A może on mnie tyknie? Się boję. Już tak trochę nie podchodzę. Ładnie to trochę się wygenerowała jaskinia.
Moim błędem jest to, że nie wziąłem drewna, żeby sobie tego przepalić, więc zaraz wychodzimy na powierzchnię. Więc stejka. Zombiak idzie. Żeby znowu nie była noc. A jeśli jest noc, to będzie trochę lipnie. O, jest żelazo. Jeszcze żelazo, jeszcze. Dobrze, przyda się żelazo, jak na razie. O, to ostro nas mobki cisną, bez seta i bez takich itemów żelaznych to my tu szans w ogóle nie mamy. Jeszcze postaram się zorganizować lepszy program, wtedy będzie w ogóle więcej FPS-u, czyli będzie mi się luźniej grało. Bo nie chcę wyłączać tych wszystkich animacji wody i w ogóle, żeby mnie to nie kratkowało. Kolejny creeper. Nara. No i chociaż tego brzydkiego dirta rozwalił. Tu kolejne żelazo. No. Dzisiaj może zakończymy tym, że właśnie zebraliśmy trochę żelaza, skończymy całego seta. I może jeszcze dzisiaj wrzucę jeszcze jeden, nagram jeszcze jeden i wtedy wiecie. Dobra, tu wychodzę. Odcinek trochę nie wypalił, bo miałem w ogóle robić coś innego, ale wiecie, jak zabiło mnie, to było tutaj takie sprawy organizacyjne, że zaraz znowu mnie zabije. No nienawidzę szkieletów. A tam, gdzie ciemność, tam ich najwięcej. Więc ja stąd się ulatniam. Wracam do bazy, przepalam żelazo. Dokończę seta. Przepalę jedzenie. No. I w następnym odcinku, jak już z całego seta będziemy mieli, to idziemy od razu w jaskinię. Szukamy diamentów i tych takich innych. Bo jeszcze jeden diament i byłoby super, bośmy mieli mieczyk. Łatwiej było mi wszystko robić. A i jeszcze pytanie do was, czy w międzyczasie bez nagrywania też mam tutaj grać, czy nie? Nie będzie żadnego cheatowania ani nic. Tylko czy mam grać w międzyczasie, tak że na przykład pójdę do kopalni, czy tam pokopię drewno i potem rzucę tylko z tego timelapsa na przykład, o, jak kopałem drewno. No napiszcie, co o tym sądzicie, na przykład timelapse, jak na przykład byłem w kopalni sam, co robiłem. Żeby to też było trochę, żebym ja też mógł sam pograć, albo Także, albo jak wolicie, żeby ta seria była taka, żebym ja tam z wami grał, żebyście wy wszystko oglądali, żebym ja się nie ruszał, żebym w ogóle nic nie robił, żebym znowu nie dednął. No. Tutaj hełmik zrobimy już. Mamy hełmik. Jeszcze ten i mamy seta. Wiem, takie początki są trochę nudne, ale trochę emocji jest przy tym, jak nas dodają, jak nas biją te mobki. W międzyczasie też tutaj będę... Nie, no nie będę, no dopóki nie odpowiecie mi w komentarzach, czy mam grać w międzyczasie, kto obejrzał całe, to nie będę, a więc zakończymy z setem, z nową mapką. No przykro, ale musi tak być, bo nie będę kończył serii w pierwszym odcinku. O tak, skończymy odcinek. A więc żegnam się z wami. I do zobaczenia w następnym odcinku. Nara, cześć i czołem. O, nie topesz, nara. <laughs> Nara.